Wyjątkowo dotkliwa i wyjątkowo jest trochę tak skupiająca jak w soczewce te wszystkie problemy. Ale zacznę może od, od, od tego pytania o kulturę w demokracji. Może zacznę trochę z innej strony, ale wrócę do tego, co, co wszyscy poprzednio mówili, czyli do edukacji. Zacznę trochę prowokacyjnie od dwóch zdań z tego tekstu przewodniego Kamila. Do, e, otóż e, Kamil stawia pytanie, czy organizatorzy stawiają pytanie, czy osoby o przekonaniach postępowych powinny dążyć do upowszechniania elitarnych dzieł? Czy edukacja nie staje się wówczas formą przemocy symbolicznej? Mm. Ja bym chciał powiedzieć, że jakby przemoc symboliczna jest, jest obecna jakby wszędzie, oczywiście w codzienności. Już Roland Barthes i w swoich esejach, i w mitologiach pokazywał, że w popkulturze i po, kulturze popularnej ta przemoc symboliczna jest, jest tyle jest przemocy symbolicznej, jest tak nawarstwiona, że, że właściwie pod, pod płaszczykiem różnych takich neutralnych, neutralnych zjawisk po prostu jej nie zauważamy. I dla mnie rola kultury wysokiej tak zwanej, bo ja mimo wszystko będę trochę tutaj starał się oddzielać kulturę popularną. Oczywiście płynność granic jest jak najbardziej tutaj, no, całkowita. Kultura wysoka nawiązuje do popkultury, popkultura łapie jakieś rzeczy z kultury wysokiej. Natomiast wydaje mi się, że trochę inne cele ma kultura wysoka i popkultura, ale do tego jeszcze na pewno wrócimy. W każdym razie dla mnie właśnie tą przewagą kultury, kultury wysokiej i właśnie tej jakby potrzeby kultury w demokracji jest właśnie to, że kultura wysoka daje jakby możliwości świadomościowe, to znaczy daje klucze do uświadomienia sobie przemocy symbolicznej, która nas otacza. Właśnie i w tym sensie, w tym sensie uczestnik kultury wysokiej, oczywiście no to uczestnictwo, uczestnictwo musi mieć miejsce, to znaczy to nie może być dorywczo, że ktoś przyjdzie raz do roku na ambitny film, albo raz do roku do, do teatru, albo raz na dziesięć lat do, do, do galerii, bo właśnie wtedy jest ten, ten, ten problem jakby zupełnie nie, niezrozumienia tego, co, co, co jakby te, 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 te prace mają do przekazania. Natomiast właśnie jakby w tej chwili właściwie sztuki wizualne w, tej, w tym wydaniu nowoczesnym osiemdziesiąt procent prac to jest praca nad właśnie świadomo-, nad, nad, taka praca nad świadomością odbiorcy, czyli właśnie dawanie, dawanie tych, tych wskazówek, co, co jest wokół nas przemocą symbolicznej. Właśnie i też poprzez tą świadomość dawanie jakby odtrutki trochę na, na tą przemoc symboliczną. Także wydaje mi się, że rola kultury wysokiej, czy kultury w ogóle w demokracji jest właśnie taką rolą świadomościową, znaczy uświadomienie, że demokracja jest potrzebna i chęć wzięcia udziału w demokracji, znaczy chęć wzięcia udziału w tym de- demokratycznym dialogu. I, ale oczywiście, znaczy ja się, ja, ja z tym pytaniem, czy edukacja staje się wówczas y, e, formą przemocy symbolicznej. To jest jak najbardziej zasadne pytanie, to znaczy to jest, to jest pytanie fundamentalne. Ja się jakby całkowicie zgadzam z, tutaj z, z panią Misiorowską, że, że, że edukacja robi straszną krzywdę. Edukacja robi straszną krzywdę, bo edukacja generalnie nie uczy krytycznego myślenia, edukacja nie uczy krytycznego spojrzenia, ale też edukacja nie uczy partycypowania w kulturze. To jest, to jest największy błąd po prostu systemu edukacji. Jeśli chodzi o krytyczne spojrzenie na dzieła sztuki, to nie wiem, przez kurs szkoły podstawowej i liceum to chyba jedyny, jedyny taki moment krytyczny to były jakieś pasusy z Ferdydurke Gombrowicza, gdzie, gdzie, gdzie jak zachwyca, jak nie zachwyca i że, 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 że tak Słowacki wielkim poetą był, no ale był, ale, ale nie, niespecjalnie nam się podoba, no to, no to, no, no. I to, to są chyba jedyne takie momenty, które zresztą nie były dalej omówione, przynajmniej w moim przypadku. I właśnie kwestia, kwestia takiego, mm, właśnie cały czas jest ten problem, dla mnie największym problemem edukacji, który pociąga za sobą niechęć do uczestnictwa w kulturze, jest stawianie dzieła sztuki jako pe- pewnego rodzaju równania, które należy rozwiązać, a tym rozwiązaniem ma być co, co poeta miał na myśli. Znaczy to jest tak absolutnie po prostu jakieś pozbawiające wszelkiej kreatywności i pozbawiające wszelkiego, wszelkiej możliwości dialogu odbiorcy z dziełem, że, że po prostu to, to, to zupełnie się nie chce. No później odbiorca przychodzi do, do teatru czy do, do galerii i nie potrafi rozwiązać tego równania. No, no i, i po prostu no, no, no nie, no jest, jest dramat, no bo, bo w sumie jakby mi kazał ktoś rozwiązać równanie, ja tego nie potrafię, to już bym się nie chciał tam nigdy więcej wrócić do, do instytucji kultury. I właśnie to jest, to jest dla mnie właśnie ten model, model edukacji, model edukacji i spychanie edukacji też takiej kulturalnej na jakiś absolutny margines. No to jakieś najgorsze chyba wydarzenie miało miejsce w latach dziewięćdziesiątych, gdzie w ogóle praktycznie e, plastyki w szkołach nie było, muzyki w szkołach nie było, a jak była, no to, no to, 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 to nie wiem, plastyki uczyła pani od W F u, która akurat potrafi rysować i sobie zrobiła kurs. No u mnie tak to wyglądało. No i, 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 a, a także